1, 2, 3, go.
Witajcie moi drodzy, dzisiaj mam dla was taki malutki haul, ponieważ byłam na zakupach się troszeczkę odstresować, ale ostatnio wzięłam sobie jakby za punkt honoru, żeby nie kupować rzeczy, które już mam faktycznie i które nie są mi potrzebne, więc w zasadzie cieni to ja już nie kupowałam od bardzo, bardzo długiego czasu i rzeczy z takiej typowej kolorówki. I na razie przy tym zostanę, bo raczej staram się pozbywać tego, czego nie używam, a niż po prostu sobie przysparzać większej ilości, której potem nie mam gdzie pomieścić. Więc teraz w zasadzie skupiłam się na rzeczach, które faktycznie były mi potrzebne i które chciałam mieć. Zacznę może od biżuterii, ponieważ kupiłam sobie trzy rzeczy, jeśli chodzi o biżuterię. Przede wszystkim te kolczyki, które widzicie teraz na moich uszkach. Te i te, które pokażę Wam za chwilę, obydwie pary są z Rossmanna i o dziwo, te kolczyki, które są dostępne w Rossmannie, to są jedne z nielicznych, które w ogóle, ale to w ogóle mnie nie uczulają. Nawet nie muszę ich malować bezbarwnym lakierem, wszystko jest super. Zaczęło się od tych niebieskich motylków, które zapewne pamiętacie i teraz postanowiłam spróbować kupić kolejne. No i te jak zobaczyłam, to od razu mi się skojarzyły z kolczykami, które kiedyś nosiła, znaczy pewnie nosi do tej pory Fafinet. No to jest może taka bardzo delikatna i jakby powiedzmy uboga ich wersja, jednakże bardzo mi się skojarzyły. Może wam je pokażę troszeczkę bliżej, pomimo że ten aparat nie ma jakby zoomu i fokusa. Tak one wyglądają. I ta para kosztowała niecałe 10 zł. Kupiłam sobie jeszcze jedną, też w pastelowych kolorkach. Takie fioletowo-łososiowe tutaj mają akcenty. I tych jeszcze nie nosiłam, ale podejrzewam, że też nie będą mnie uczulać. I je kupiłam, tak jak może widzicie z daleka, za niecałe 7 zł. I teraz trzecia rzecz, to już jest rzecz wylicytowana na Allegro jak zwykle przypadkiem. Może nie do końca przypadkiem, co tak jakby w ostatniej chwili. A mianowicie jest to komplet kolczyków i zawieszki. I już Wam pokazuję. Może mieliście jej okazję zaobserwować na moich filmikach tych o ulubieńcach miesiąca i o drugim update'cie projektu Denko. To są takie niebieskie serduszka. I do tego jest oczywiście taka sama zawieszka, którą ciężko mi będzie pewnie Wam pokazać. Ale o, tak wygląda. I ja wylicytowałam ten komplet za 7,50. I co jest najlepsze, znaczy on był opisany, że to niby Swarovski, ta... Ja wiem, że to nie jest Swarovski, ale i tak mi się strasznie te serduszka podobają, bo są takie no Fajne, błyszczące, w słońcu się bardzo ładnie mienią. No i to, co jest istotne, to to, że mają srebrne bigle, więc wiedziałam, że te już na 100% nie będą mnie uczulać. No i dodatkowo są takie delikatne w moim ulubionym kolorze, więc czegoż chcieć więcej. Kupiłam sobie w Rossmannie dwa lakiery do paznokci. Pierwszy, już niektóre osoby z Was, które śledzą mnie na Twitterze, widziały. Mianowicie jest to ten lakier z kolekcji letniej z Lovely. To jest taki jasny, fioletowy, taki powiedziałabym nawet lawendowy kolorek. Mam go zresztą teraz na pazurkach. I zdjęcie z pazurkami wmalowanymi właśnie tym lakierem też wrzucałam na Twittera, więc oczywiście wszystkie linki znajdziecie w downbarze. I to jest numerek 158. Powiem Wam tak, ciężko mi jest, wiem, że Iza narzekała na trwałość tego lakieru. Ja nie mam z nim na razie takiego problemu. Mam te paznokcie od soboty i jeszcze nic mi nie odskoczyło. Ja je mam nałożone na dosyć dobrą odżywkę i jeszcze dodatkowo pokryte dość dobrym utwardzaczem, więc to może dlatego. Ale generalnie jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego kolorku.
Tego.
Od dawna mi się taki marzył i w ogóle te kolorki w tej letniej kolekcji w Lovely uważam, że są naprawdę bardzo, bardzo fajne i przede wszystkim matowe. Ja ostatnio mam jazdę taką na matowe kolory, że po prostu wszystkie matowe bym chciała mieć. I drugi to jest taki mały lakierek z Miss Sporty. Pomimo że marki Miss Sporty jakoś tak od pewnego czasu średnio lubię, to jednak ten kolor mi się bardzo spodobał, bo to jest taki kolor takiego ciemnego, czerwonego wina, oczywiście też matowy. Jeszcze go nie miałam na pazurkach, ale myślę, że będzie wyglądał świetnie i w zasadzie tylko dla tego koloru kupiłam ten lakier. I teraz jeszcze dwie malutkie rzeczy z drogerii Natura, które też już od jakiegoś czasu planowałam kupić, a mianowicie wysuszacz do lakieru, o którym mówiła Asia i który tak bardzo zachwalała. No i moja kochana przekonałaś mnie do niego i postanowiłam go sobie nabyć. I powiem Wam, że nie wiem, czy to zasługa tej mojej odżywki, czy tego produktu, ale faktycznie paznokcie bardzo, bardzo szybko mi wyschły i po raz pierwszy od długiego czasu nie odbiło mi się nic na tych paznokciach. Żaden włos, żadna pościel, moment i były suche, więc polecam na 100% ten produkt, bo dodatkowo jest niedrogi. No i ostatnia już rzecz to jest też coś, z czego kupnem nosiłam się już długi czas, a mianowicie kredka do brwi. To jest ta z Essence, którą doskonale znacie, z tą tutaj szczoteczką na skówce.
Ona jest stosunkowo twarda, ale uważam, że kredka do brwi powinna być twarda, więc jak dla mnie ta miękkość wcale mi nie przeszkadza, że jest taka średnia, bo nie mam zamiaru jej przecież używać do oczu, tylko do brwi i ja, ponieważ dopiero zaczynam, bo nigdy za bardzo ze swoimi brwiami nie bawiłam się, jeśli chodzi o koloryzowanie ich w jakiś sposób, więc w zasadzie bawię się nią tylko przy tej najgrubszej części, tą tutaj cienką zostawiam na razie w spokoju, bo boję się, że będzie to zbyt sztucznie wyglądać, ale może kiedyś się nauczę. No dobrze, moi drodzy, to jest wszystko, co chciałam wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i jeżeli tak, to dajcie znać waszymi kciukami. Zapraszam was na kolejne moje mini produkcje i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!